Jesteśmy już dosłownie chwilę przed galą Survivor Series i trochę po gali Full Gear. Przed nami kolejny weekend pełny emocji, a jeśli chodzi o newsy wrestlingowe, to tegoż zawsze jest trochę. Tak więc dzisiaj między innymi Becky Lynch na temat samego konceptu Survivor Series, topowa gwiazda A E W przeszła szokujący heel turn i Cody Rhodes kasuje Twitter. Dziś właśnie o tych newsach i nie tylko. Topowa gwiazda A E W przeszła heel turn. Jesteśmy chwilę po A E W Full Gear, które przeniosło wiele niespodzianek. Między innymi main event, który dał nam nowego mistrza A E W w postaci Hangmana Adama Page'a. Właśnie jego celebracją rozpoczął się ostatni odcinek Dynamite, gdzie to wraz z Dark Order Hangman uczcił swoje zwycięstwo. Jednak długo to nie potrwało, ponieważ przerwał mu pretendent do tytułu Bryan Danielson, który wygrał ostatnio turniej właśnie o prawo do walki. I ku wielkiemu zaskoczeniu właśnie w tym segmencie były Daniel Bryan przeszedł heel turn, kompletnie niszcząc na mikrofonie Hangmana, zarzucając mu lenistwo i szukanie wymówek. Nawet sam wspomniał, że po wygranej na WrestleMania dwóch tytułów walczył następnego dnia. O ile ja dobrze pamiętam, dostał solidny łomot od Evolution i pomogło mu wtedy The Shield, więc ech. Dodatkowo Bryan obraził wygląd mistrza i prawie doszło do wielkiego zamieszania, jednak ostatecznie Bryan zmierzył się z Evil Uno i ku raczej braku zaskoczenia po prostu go zniszczył, cały pojedynek pracując jako właśnie heel. To jest zaskakująca decyzja A E W, ponieważ wydawałoby się, że Danielson będzie właśnie jednym z głównych babyface'ów federacji, patrząc na swój naturalny kontakt z widzami. Jednak jak widać, postanowili go turnąć, aby jego program z Hangmanem wyglądał, wiecie, bardziej naturalnie, dobro kontra zło. Zobaczymy, czy jest to zmiana na jeden program, czy rzeczywiście zobaczymy tego Evil American Dragon w ringu A E W. Sasha Banks o dołączeniu Rondy Rousey do W W E. Będąc gościem w podcaście Kurt Angle'a, Legit Boss Sasha Banks wreszcie odniosła się do plotek odnośnie jej podejścia do Rondy Rousey. Plotki te mówiły, że Saszy nie podobało się to, jak Ronda była traktowana przez zarząd, ile zarabiała i jak była traktowana ogólnie na zapleczu. Podczas rozmowy z medalistą olimpijskim Sasha potwierdziła te plotki, mówiąc, że była bardzo źle do Rondy nastawiona od samego początku. Dodała nawet, że chętnie zadałaby jej wtedy pytanie: wybacz, kim ty tak naprawdę jesteś? Ostatecznie jednak do tego nie doszło. Jak wiemy, Ronda otrzymała jeden z najlepszych kontraktów nie tylko jeśli chodzi o kobiety w tej federacji, ale ogólnie. Saszy nie spodobało się to, plus że Ronda miała własną przebieralnię na każdej gali. Według niej Ronda nie zasługiwała na takie traktowanie i była mocno przereklamowana. Ostatecznie jednak w okolicach Royal Rumble dwa tysiące dziewiętnaście to wszystko się zmieniło, ponieważ Sasha zrozumiała, jaki Ronda ma szacunek do tego biznesu i ile poświęca, aby dać siebie sto procent.
Panie zawalczyły ze sobą podczas tego pay-per-view o tytuł kobiet Raw, gdzie to The Baddest Woman on the Planet pokonała Legit Boss. Od tego czasu między nią a Rondą jest prawdopodobnie tylko przyjaźń. Można się zgodzić z częścią rzeczy, które wymieniła Sasha, jednak z drugiej strony, patrząc na star power, który posiadała Ronda, wchodząc do tego biznesu, to nie można się dziwić, że W W E traktowało ją jak złote jajo. A jeśli chodzi o szacunek do tego biznesu, to ojć, to się nie zestarzało najlepiej. Becky Lynch na temat konceptu Survivor Series. Wszyscy chyba możemy jednym głosem powiedzieć, że koncept Survivor Series Pay-Per-View od dawna nie spełnia swoich oczekiwań. Walka pomiędzy brandami, która de facto nic nikomu nie przynosi, nikt niczego nie zyskuje i nikt tak naprawdę niczego nie traci. Takie samo zdanie ma obecna mistrzyni kobiet Raw Becky Lynch. Podczas wywiadu z Vincentem Beltanem powiedziała ona, że uważa koncept Survivor Series za trochę przeterminowany. Dodała również, że w oczach wrestlerów to nadal jest spora rywalizacja i każdy tak naprawdę chce być na szczycie, nawet jeśli chodzi o brand, w którym się znajduje. Na koniec zasugerowało jednak, aby W W E przyjrzała się Survivor Series od nowa i wprowadziła pewne zmiany, aby to pay-per-view ponownie mogło zasłużyć na miano jednego z wielkiej czwórki. W dzisiejszych czasach to tak naprawdę nawet takie Money in the Bank jest o wiele więcej warte niż Survivor Series. Jeśli chodzi o pomysły, to zwycięzca King of the Ring Xavier Woods zasugerował, aby przegrana drużyna Survivor Series meczu pojawiła się jako pierwsza piątka w Royal Rumble meczu, a drużyna zwycięska jako ostatnia piątka. Wzbogaciłoby to Survivor Series match i dałoby stawkę, która może spokojnie decydować o szansach wygrania Royal Rumble meczu. To jest zapewne jeden z ciekawszych pomysłów, a może wy jakiś macie? Dajcie nam znać oczywiście w komentarzach. Rey Fenix spotkał się z niezadowoleniem na zapleczu A E W. Gala Full Gear dwa tysiące dwudziesty pierwszy dostarczyła nam wiele dobrych momentów, jak już wspomnieliśmy, a jednym z nich była walka o tytuły A E W Tag Team pomiędzy Lucha Brothers a F T R. Jak się teraz okazuje, zakończenie pojedynku miało wyglądać kompletnie inaczej. Dla przypomnienia, Lucha Brothers przypięli Wheelera w masce, który nie był legalnym zawodnikiem. Plan jednak był zupełnie inny i uczestniczyć w nim miał także i Harwood, który jednak z powodów fizycznych nie mógł tego zrobić. Tak więc, co się stało? Okazało się, że w okolicach dziesiątej minuty walki Fenix znokautował bądź prawie znokautował Daxa, co spowodowało, że nie dało się spełnić zaplanowanego zakończenia. Całą tę sytuację po gali pay-per-view potwierdził sam Tony Khan. Walka skończyła się jednak bez niego, a samo widowisko i tak było przednie. Teraz jednak, jak podaje kilka źródeł, wiele osób na zapleczu jest wściekłych na Reya za to, że nie sprawdził stanu zdrowia Harwooda podczas walki, jak się to powinno zrobić, no i ogólnie za jego bardzo agresywny tryb pracy. Fenix znany jest z bardzo stiffowego stylu walki, jak widać tym razem wpakowało go to w kłopoty. Raczej nie oberwie bardziej, jednak takie wydarzenie z pewnością odbije się na jego popularności i moralach na zapleczu.
Cody Rhodes usunął swoje konto na Twitterze. Ech, biedny Cody Rhodes, który ostatnio nie może pogodzić się z fanami A E W. W ostatnim czasie pomimo swojej babyface'owej postaci publiczność All Elite Wrestling buczy na niego podczas walki, sam zainteresowany nie może już nic z tym zrobić. Wszystko zaczęło się od po prostu nadużywania jego postaci w wielu storyline'ach A E W, jak i przekonania, że stał on się kolejnym Triple H'em. Sam Cody kiedyś obwiniał Triple H'a za to, że zakopuje młode talenty i wygrywa walki wtedy, kiedy nie powinien, a teraz wygląda na to, że to właśnie Cody przejął tę pałeczkę. Wszystko wzmocniło się podczas jego rywalizacji z Malachi'em Blackiem, kiedy to nawet teasując zakończenie kariery był lekko wybuczany. Teraz jednak postanowił odciąć się od większości negatywnych rzeczy i usunął swoje konto Twitter. Trzeba też od razu przypomnieć, że jego konto na Twitterze było jednym z największych kont, które promowało właśnie All Elite Wrestling. Dodatkowo podczas wywiadu w Busted Open Radio Rhodes powiedział, że przenosi się na Instagram, gdzie tych negatywnych czynników jest po prostu mniej. Pomijając fakt, że Twitter jest skupiony na interakcji pomiędzy ludźmi, a Instagram kompletnie inaczej działa, to pewnie uda mu się uciec od tego jadu. Gorzej jednak z publicznością A E W, która buczy na niego za każdym razem. Wydaje się, że póki nie przejdzie heel turnu, to się nie zmieni, jednak nie zrobi tego z jakiegoś powodu, jak wiele razy sam mówił. Usunięcie Twittera, aby uciec od po prostu negatywnego badziewia internetu, to dość zrozumiała i całkiem dobra decyzja. W W E Tribute to the Troops pokonało w ratingach Raw. Jeszcze dekadę temu ciężko było sobie wyobrazić, że Monday Night Raw może w ratingach przegrać z innym programem wrestlingowym. Oczywiście teraz mamy SmackDown, które jest na większej telewizji, więc częściowo się to nie liczy. Więc z kim przegrało właśnie teraz Raw? Ano z innym programem W W E, który był emitowany w niedzielę, czyli W W E Tribute to the Troops. Jest to gala organizowana przez Federację dla Żołnierzy Wojska Stanów Zjednoczonych w podzięce za ich służbę. Wielkim zaskoczeniem była informacja, że gala, która była lekko reklamowana przez W W E, ale nie aż tak, w telewizji Fox sięgnęło po dwa miliony osób, jeśli chodzi o oglądalność. Jest to wynik lepszy niż większość ostatnich odcinków właśnie Raw. Na tej gali zobaczyliśmy takie walki jak Big E kontra Dolph Ziggler, Bianca Belair kontra Liv Morgan i main event w postaci Nakamura kontra Roman Reigns. Gala typowa jak zwykły live event, jednak jak widać więcej osób wolało obejrzeć to niż Monday Night Raw, a to jest chyba wymowne i nic dodawać wcale nie trzeba. I to by było na tyle z dzisiejszych wrestlingowych newsów, a wy cieszycie się z heel turnu Bryana Danielsona? No i czy zgadzacie się ze słowami Becky Lynch na temat Survivor Series? Dajcie nam znać oczywiście w komentarzach. Jak zwykle bardzo chcę podziękować wszystkim wspierającym naszego kanału za pomoc w rozwijaniu tego projektu, a szczególny ukłon idzie w stronę Just Hexu. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z What is Wrestling, dziękuję wam wszystkim bardzo za uwagę i jak zawsze słyszymy się już wkrótce.